Antyhorny moodzie? No nie, no nie. Mnie wprowadzić w horny mood w pierwsze 2 dni okresu to jest, wiesz, powodzenia Mission Impossible. Bo ja cierpię. Mnie tu boli, mi się nie chce. Nie, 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 no w ogóle. Ja jestem taka wtedy zakrwawiona, paskudna. No nie, nie, nie. <laughs> Okres bunt, no co to są za emoty?
Fajnie, dobrze, dobrze. Pamiętam, zrobimy tak. Wow, gleba.
O, ale glebę
Super było, brawo.
Coś przez gardło. Olek, wiesz, czemu moje serce jest jak aparat szparkowy? Bo otwiera się tylko przy tobie. A tak jest mutacja tego z nogami, że moje nogi są jak aparat szparkowy. Bo otwierają się tylko przy tobie.
6K 4 FPS.
Nauczę się.
Dobrze, dawaj, dawaj. Na spokojnie.
Dobrze!
Jest! Dobrze, dobrze.
No mówię, że...
Filip, zaczekaj, oddychaj sobie, na spokojnie, idzie ci perfekcyjnie, zaraz się to uspokoi ta sytuacja. Dobrze, o, już jest teraz spokojniej. Spróbuj sobie jakby przechylić się do przodu, bo teraz za bardzo się odchylasz. Czy ciężar musi ci pójść na palce teraz bardziej. Spróbuj stanąć prosto. No, musimy prosto stanąć. Fajnie, dobrze, dobrze. Pamiętam, zrobimy tak. Wow, gleba.
O, ale glebę
Super było, brawo.
mocno walnęła. <laughs> Nie wiem, co nagrałem.
Czekam, aż ty tak poleci.
<laughs> Będzie bardziej bolało, ja ciężki jestem.
Ale dzicz.
Karma wstaje. Nie! Nie! Nie, kurwa nie! Czemu? Ty kurwa!
Nie dostałam zaproszenia na gotowanie. Czekaj, 900 metrów z Delordem, bo mówi, że szuka kogoś, aktorek do gotowania.
Z kim? Adam mnie nie chciał wpaść.
Nie chciał wpaść do ciebie?
No, no.
No za nami.
Musisz kliknąć spację, czy tam enter, no.
No klikam, klikam i chuj do dupy, nie?
Podłączyłeś klawiaturę, mordeczko?
Tak.
O.
Stary, mam nawet prąd, kurwa.
Masz prąd nawet,
Dobra, wyjdę do menu jeszcze raz, piszę hasło. O, Hiken,
Ej, czy ludzie, którzy są na Twitchu, chcą zrobić wspólnego streama?
Jasne, to dawaj, stary.
Ja mogę.
Zapukaj do mnie, braciszku.
Dawaj.
Przynajmniej zboostujecie widzów XD.
Chuj mu w dupę, jebać go, nie żyje już.
3, 2, 1, bungee box off. Ja pierdolę, no kurwa, takie kurwy zajebane, no. A, kurwa, szmata to. No i chuj, mój 35 miesięcy, no. Patrz. Kurwa, zamiast jakiś sub z pierwszym miesiącem to... Aj, aj, aj. Ej, ale mam trade bana.
Teraz pytanie, co to jest?
Sebastian? Czarny.
Mhm.
O kurde. Nie!
O kurwa!
No nie wierzę!
GG.
To i miejcie, i jak obstawiacie, to miejcie swój rozum, bo ostatnio jak tłumaczyłem, byłem... Ty byłeś, jak byłem w siedzibie
Ale to jest prawda, zdradziłeś cały plan.
Kto obstawia, kto
Grube dobrze loda robią.
Tak, jak mam 5 na mnie było.
Police.
Tak. Kurwa, mówię, przecież panowie, ja wam to wytłumaczę, ja wam pokażę, jak to będzie
wyglądać. Ale ten czas tak zapieprza. No i mniejsza, ani razu się nie kąpałam w te wakacje całe.
Ej, nie pchaj mnie, nie pchaj mnie, czekaj, spróbuję, czekaj, może, czekaj.
Cześć.
Janina, łap! Łap!
Janina, Wszystko okej?
O, w końcu was kurwa znalazłem, no ile was mogę szukać?
No, tak, tutaj właśnie byliśmy. I co, Janina?
Ja
Zwróciłem na jego paczkę.
Pierdolę cię, Bladi, naprawdę, nigdy ci nie zaufam.
Ile na skupie złomu kosztuje kilogram miedzi? 26 kilo za kilogram.
Nie wyjdę stąd, kurwa. No czemu nie mogę na to wskoczyć do chuja? O! No kur... Ja pierdolę! Pojebie mnie zaraz.
Leona, kurwa, co on pierdoli?
Nie, no kurwa, no ja pierdolę! To Boże święty, zabierz mnie z tej gry, kurwa! Chyba zabierz mnie z tej gry!
Pieniędzy.
No to miłe.
Ale...
Ale jakbyś dał 100 gifcików, no to wiadomo. Wtedy, słuchaj, więcej zabawy, bo wtedy przedłużany, tak?
A, no tak, ma to sens.
O kurwa! O kurwa, ej dobra, ty jesteś zjebany, Diables!
Diables jest kurwa bogaty!
Ja pierdolę! Ej dobra, ty jesteś pojebany?
Ej dobra, ja jak coś Diables mam streama po Michale, chciałem tylko przypomnieć ci.
Ej,
mówię jak coś, mówię jak coś.
Ej dobra, Diables, ty jesteś rozjebany? Ej.
Płacą. O, rel. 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 Jak mieszkałam w Anglii, to... Uf, uf, uf.
Świecę się. A, chcielibyście, kurwa? Chcielibyście mnie dotknąć. Aj, kurwa, no i widzisz, Wojtek. No i cały kruczek polega na tym, że nie możesz. Że nie da się... O, jedzie, jedzie już. <laughs> Jedzie już. <laughs> Zawodnik. Oj, oj, aj, nie możesz, nie możesz, nie możesz, nie tym razem. Dobra. I skurczybyki. Dobra, oni mnie będą z każdej strony atakować zaraz. Ja Dotknął? Nie dotknął. Nie dotknął. <laughs> Trzeba sobie zasłużyć, trzeba sobie zasłużyć, panowie. Joj. A, z fejkiem? Aj, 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 w maliny. Jajce, pół lobby za mną zapierdala! <laughs> No nie! No.
A ty. Skurwiel.
Taka...
Weź sobie tą łyżkę.
No. O kurwa.
<laughs> Dobra.
Chuj ty.
Zasada 3 sekund.
Ja, jest
I weź sobie taką kurde takiego... No po prostu sobie wcisnąć tutaj, nie?
Okej.
Ale nie tutaj, nie? Mogę sobie paluchami?
Dam.
Czyste mam, myłem przed chwilą łapy. Się nie bój. Tak se tu wciskasz.
Okej.
I wkładaj do gęby. I zaciśnij i tak... Czekaj. Wezmę rękawiczki.
Tak, Musisz to zacisnąć, ale nie na chama, tak na maksa. Trochę na chama, ale bez przesady. Tak,
Żebyś, patrz to, wargę musisz mieć na wierzchu.
No. I tak o, normalnie zapakować?
Ta,
i ładuj go i tak, żebyś to poczuł w chuj na dziąsłach.
Mhm.
I gryziesz, normalnie zagryzaj.
No.
Albo lepiej przyciśnij. Przyciśnij tak, Najlepiej palcami, wtedy dzisiaj sobie robiłem to najlepiej.
Tak trochę musisz przycisnąć. tak Tak z uczuciem leciutko. I tam w miarę
jak przyciśniesz, patrz to, jak przyciśniesz, to tak trzymaj cały czas lekko.
No.
Weź mu odlicz 2 minutki.
Dzwoniłem do niego i mówię, siema, idziemy gdzieś na miasto, coś ten, teges, się spotkamy. On mówi, nie, no napierdalam w Lola i później idę z Olaczką gdzieś na saunę. Mówię, dobra, spoko, no to jutro się zgadajmy, na jutro się zgadajmy. Mówi, dobra, dobra, ogarniemy. I żebym się odzywał, jak będę po robocie. No i dzwonię do niego po robocie i skurwiel nie odebrał. I mnie totalnie zghostował, nic mi nawet nie napisał. XN, jesteś...
Jestem... Po Inspiredzie jestem najlepszym leśnikiem, jeśli chodzi o proplay w Polsce. Bez kapi.
Ja pierdolę, dobra. Czekaj, to jest ta część. Dobra. Nie! Ja pierdolę! Co ja robię?
To główny bohater umiera.
Ja nie umrę.
Dobra.
O, to dla Lewusa łatwe, kurwa.
Ej, który to Lewus? Ja za nim zapierdalam.
Ja za Lewusem, za Lewusem!
Nie no kurwa!
Brawo, Lewus, brawo!
Ile? Ile kurwa was tu jest? Co? Nieuczesana do mnie wpadła? Nieuczesana wpadła na streama, jak prasuje żelazkiem kurwa bluzkę? Ja pierdolę! <laughs> Kobieta prasuje! Ej, ja cię widziałam dzisiaj, ja cię widziałam dzisiaj.
Gra trwa. O kurwa, Profek dał heada przez ten. O! O! O!
Ja pierdolę! Kajak! Ja Ace! Dawaj Ace! Proszę! Ja pierdolę! Ja...
Ja pierdolę.
Jaki przebieg? 140 tysięcy kilometrów. Było mi widać gacie. Dobrze, że mam czarne, ja pierdolę.
Fajnie jest obserwować, jak rośniesz nam w oczach na top streamerkę. Nie no, co ty piszesz? Masz zaledwie 15 lat, pomyśl, gdzie będziesz za 10... Dobra, jakie 15 lat? Mam 25 lat! Daj mi żyć! Nie mam 15 lat.
Pokaż jakiś trik na finger. Właśnie, mam tu kamerę, zrobiłem kamerę na to, a w ogóle nie tego, nie jeździmy. Let's go. Dajmy jakąś inną, albo w ogóle na flacie róbmy. Shove-it. 360 shove-it. Ollie. Kurde, ciężko zrobić kickflipa, jak tu mam tego Majka, ale kickflip. Także tak, no. Ja bardzo lubię pop shove-ity. Shove-ity, pop shove-ity to są moje najlepsze rzeczy. Albo te 360 shove-ity też są fajne. Bang.